Dzisiaj wszystko musi być szybko, każdy gdzieś zapierda... Dziękuję, panno Greto. Każdy gdzieś pędzi, na nic nie ma czasu. Wszystko musi być szybciej, szybciej i więcej. Więc dzisiaj będzie bardzo szybko, bardzo krótko i bardzo treściwie. Zapraszam na spotkanie z klasyką. Kolekcja klasyki. Zapraszam i polecam. Kamil Prabucki. Będzie krótko, treściwie i w dodatku z morałem. Andrzej Waligórski i utwór Dziadziuś.
Zaczyna się.
Prosił dziadziuś miłą Gosię. Miła Gosiu, nie dłub w nosie. Ale Gosia nie słuchała, tylko w nosie wciąż dłubała. A dziadziuś był obrzydliwy, więc wpadł nagle w gniew straszliwy i po krótkiej z Gosią walce obciął tej gówniarze palce. Teraz Gosia z wielkim smutkiem dłubie w swym nosku kikutkiem. Morał? Kto nie słucha dziadzi, ten już nigdy nic nie wsadzi. Życzę pięknej niedzieli i wszystkiego dobrego. Niech was wódz złogosławi. Jeżeli chcecie kupić komuś bliskiemu coś do czytania, to moje książki znajdziecie na wymownie.pl.